Także siemaneczko wszystkim, z tej strony oczywiście TheCasaNova, no i dzisiaj pokażę wam, jak zrobić S B C hybrydy ligowe. Także zacznijmy od S B C przybij piątkę. Jak widzicie, użyłem tutaj zawodników z Ligi Arabskiej, drugiej francuskiej, jednego z hiszpańskiej oraz czterech z niemieckiej. Także Abdullah, Al-Otaibi, Al-Suwaish, Wague, Bernard, Stephen, Edu Exposito, Mendoza, Gerard, Amiri, Voland. Także przepalamy. Otrzymamy mieszaną paczkę piłkarzy Prime. Przejdźmy do paczek. No i Pizzi osiemdziesiąt cztery, także ekrany były co najmniej. Oprócz niego Zaniolo. Co to jest, to jest A S Roma, jak ona się nazywa w FIFA? Roma F C. A, ciekawy herb. O, kolorow jeszcze. Także widzimy się zaraz, jak skończę resztę S B C. Także jak widzicie, ukończyłem kolejny S B C, czyli siedmioligowe buty. Oj, nie skończyłem, bo mi się nie zapisało, nie wiem czemu. Ale już mniejsza. Dodam szybko tych piłkarzy, czyli tu będzie De Thomas. Tu będzie March. I tu będzie Burns z Leicester City. No i użyłem tutaj po kolei Herrera. Jakbyście go nie mogli znaleźć, to jest dokładnie Guido Herrera, potem Fazio, Musacchio, Pezzella, Walls, Illaramendi, Zubeldia, March, Edwards, De Thomas, no i Burns. Także przepalamy, otrzymujemy piłkarza Electrum Prime. Otwórzmy paczkę, w której jest Copa Libertadores, Carlos Tevez, czy ktoś oprócz niego, Kevin Trapp. O, Barella akurat bardzo fajna karta. Do składu mi się przyda. Nyland. Jota, chyba jakiś młodszy Jota. Ciekawy piłkarz. Korona pójdzie na sześćset pięćdziesiąt, zostawię go. No i widzimy się zaraz, jak skończę resztę S B C. Także ukończyłem kolejny S B C, dziewięć żyć. No i tutaj użyłem samych Portugalczyków. Y, użyłem Lopeza, Aurelio Buta, Daniel Carrizo, Domine, Domingos Duarte, Antunes, Ruben Neves, William Carvalho, Pizzi, Bruma, Nelson Oliveira, no i Andre Silva. Także przepalamy i trzeba zmienić od razu, mówię, pozycję Rubenowi, y, no, Nevesowi, wiecie, z Wolverhampton na S P D. Także około tysiąc pięćset drożej. No i otrzymujemy mega paczkę, zobaczmy, co będzie w niej.
Rodriguez, czy coś ciekawego oprócz niego? Bernat. Czy Bernat jest coś warty? Wydaje mi się, że może coś kosztować. Eee, trzy tysiące. O, to, to dobra. Teixeira. On jest drogi. On jest drogi i dobry. On jest drogi i bardzo dobry. O, on ma chyba cz-, o, on ma cztery na cztery. Oj, kurczę, belcia. I teraz mam rozkminę, czy robić pod niego skład. Plus cień do tego. Powiedzcie, że jeszcze jakiś żeton draftu to chyba będzie. I złota paczka. No, pięknie dzisiaj drobię. Bardzo pięknie. Normalnie biorę wszystko do klubu i zaraz widzimy się za chwilę, jak uda mi się kończyć. W końcu udało mi się kończyć S B C pierwsza dnastka. Od razu mówiłem, że tu jest potrzebny jeden piłkarz z tyle nością. Tutaj miałem Malcuita, którego trafiłem w paczce. Gomisowi trzeba zmienić pozycję z napastnika na S P. Tak samo Bakayoko trzeba na z S P D na S P. No i tu użyłem Lecomte, Malcuita, Todibo, Julien, Hanin, Guilavogui, Alessandrini, Bakayoko, Gomis, Nkoudou, no i Gignac. Przepalamy. No i trzymamy paczkę za pięćdziesiąt koła, czyli paczkę rzadkich piłkarzy. A za całość mega paczkę rzadkich kart. Przejdźmy do paczek. Liczę chociaż na jeden walkout. No i zacznijmy od mega paczki rzadkich kart. Długo się otwiera. Inform? Upamek. O cię panie! I Keylor Navas walkout. Upamecano. Ty jesteś ze Sykoła warty, jak nie więcej. Proszę. Ile ty jesteś warty? No nie, no nie ze Sykoła, ale... O, hu, hu, Keylor Navas do tego. dziewięć tysięcy. <laughs> O, Hulk nawet. O, tego się nawet nie spodziewałem, że zobaczcie Hulka. Filemon, Sarabia, Doucouré, Kotwica, myśliwi, katalizator. No piękna paczka. No co ja powiem, wszystko do klubu leci. O ten Upamecano. O, ja chyba nie będę grał. Ile ty masz wzrostu? Metr, no nie jesteś za wysoki, średnia. Średnia. Ale staty masz kozackie. Dobra, jeszcze została nam paczka za pięćdziesiąt tysięcy. Także przejdźmy do niej i co tu będzie? Dominguez. Tragedia. Ale kolejny inform. Uhuhuhuhuhuhuhu. O, ho, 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 dobra. Kolejny informik, nic nie warty. Ale dużo kart specjalnych, dobre paczki. Jeszcze do tego Tonali. Czy tam był Belotti do tego? O Boże. O, ale za to sobie skład fajnie złożę. Także co, dzięki za obejrzenie. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale, jeśli chcecie kolejne poradniki do S B C. No i widzimy się w kolejnych filmach. Siema!